Pewnie, pewnie nieraz aż do znudzenia tutaj powtarzam o tym, że jeden z celów naszego życia jest to, żeby coraz lepiej poznawać Boga, żeby coraz bardziej poznawać Jezusa. W różny sposób chcemy i staramy się Go poznawać, ale nie ma lepszej metody niż czytanie Pisma Świętego. Oczywiście można Go poznawać na różnych rekolekcjach, można Go poznawać poprzez różne komentarze, konferencje, ale przez osobistą lekturę nie, nie ma lepszego sposobu. To trochę wyczuł, myślę, że nie tylko on, wielu to dawno już wyczuło, to dawno już wyczuło, ale papież Franciszek bardzo mocno chciał to podkreślić. Stąd ta dzisiejsza niedziela została przez niego ustanowiona niedzielą Słowa Bożego. Żeby przypomnieć nam wszystkim, że Pismo Święte jest ważnym elementem naszego życia i jak to zwykle papież Franciszek w swoim stylu przypominał nam bardzo praktycznie, nie egzegetycznie, czym to Pismo Święte powinno być, tylko bardzo praktycznie o tym, żeby czytać, żeby o nim wspominać. Mówi, pokaż Twoje Pismo Święte, swoją księgę Pisma Świętego, a pokażę Ci, jak się modlisz. Pokaż mi, mówi, że nie wyobraża sobie chrześcijanina, który by nie miał swojego egzemplarza, bo to jest część naszego życia. To jest coś rzeczywiście, w czym się podpieramy, z czymś, na czym budujemy często naszą wiarę. I bez znajomości, bez czytania, bez szukania nasza wiara nie rośnie. Nie da się. Trochę byśmy bardzo pragnęli czerpać z czegoś. Uczycie się teraz, część z was się uczy do kolokwiów, zaliczeń, egzaminów. To trochę jakbyście usiedli przy biurku, mieli tak wiecie, taką wielkie pragnienie, um, taką wielką chęć tego, chcę się nauczyć na ten przedmiot. Nie wiem, co tam macie teraz przed sobą, ale bardzo chcę się tego nauczyć, a na biurku nic nie mam. I tak siedzicie pół godziny, godzinę, półtorej i tak macie pragnienie, ja chcę się tego nauczyć. Z czego ma wam przyjść ta wiedza? Przecież ona nie przyjdzie z powietrza. Dobra, zakładamy, że Duch Święty czysto czyni cuda. Ale muszę coś mieć przed sobą, żeby coś czytać. Bo z czegoś ta wiedza musi przyjść. I teraz oczywiście ktoś mówi, ja kocham Pana Jezusa. I myślę, że twoja miłość do Pana Jezusa będzie bardzo szczera. Że ty wierzysz w Pana Jezusa i ta wiara na pewno będzie szczera. Ale jeżeli ja ograniczam się tylko i wyłącznie do słuchania niedzielnego, niedzielnych czytań, to jest bardzo dużo. To już jest naprawdę bardzo dużo. Ale to nie wystarczy. Ja wiem, że często się boimy Pisma Świętego, że Pismo Święte jest trudne. Z różnych powodów go nie czytamy.
Ostatnio byłem w takiej grupie do bierzmowania niedaleko tutaj w Opolu, w Grudzicach. No i pytam się młodych, czemu msza święta jest taka nudna? Mówią, bo, bo to Słowo Boże jest takie nudne. W sensie, czy to ksiądz czyta, jest takie nudne. Mówię, czemu jest nudne? Bo jest stare. A dlaczego tak naprawdę było dla nich nudne, co potem wyszło? Że oni w ogóle nie kojarzą tych postaci, o których się mówi, czyta, nie kojarzą tych tekstów, nie kojarzą w ogóle tych zdarzeń. Jak ma mnie coś interesować, jeżeli ja wskakuję? Wiecie, jakbyście oglądali jakiś serial Netflixa, ktoś mówi, jest genialny serial. A wy przypadkowo włączaliście, włączyliście czwarty sezon, ósmy odcinek. Oglądacie? Nie, jak ciekawe, to nie jest ciekawe. A wy nie wiecie, co się działo przez ostatnie cztery sezony. Dlatego jest nieciekawe. Pismo Święte jest ważnym elementem naszego życia. I musimy coś zrobić, żeby rzeczywiście to było. Z drugiej strony, oprócz tego, że to jest nudne, to ja wiem, że to może nie u wszystkich jest ta wymówka, ale możliwe, że u części z was taką wymówką jest to, że ja nie chcę profanować Pisma Świętego. A co znaczy profanować? To, żeby to Pismo Święte musi być czytane uroczyście, najlepiej tutaj z ambony, najlepiej przez jakiegoś księdza albo jakiegoś lektora. Musi to być robione w sposób uroczysty, no trochę jak za czasów Jezusa. Kiedy Jezus szedł do synagogi, podawano mu zwój, otwierał ten zwój, rozwijał go i czytał uroczyście. To my tylko tak. Bo Pismo Święte jak w domu może być czytane? To taki mamy taki ekstra egzemplarz, tak w folii, jak ksiądz przyjdzie po kolędzie, to ksiądz otworzy. Albo na Wigilię mam taki ekstra egzemplarz. Profanacja Pisma Świętego, bo czytasz go przy herbacie, bo masz swoją księgę, czasami, nie wiem, czy jeździcie pociągami, czasami zdarzy, że ktoś w pociągu z torebki czy z plecaka wyciąga swój egzemplarz, zaczyna czytać. No, ale on profanuje. No jak w takim miejscu czytać Pismo Święte? Jak Pismo Święte czytać na sali wykładowej, ewentualnie na korytarzu na uczelni? To jest profanacja. My nie jesteśmy religią księgi. My mówimy dzisiaj o Słowie Bożym. O Słowie Bożym, które zawiera się w Księdze Pisma Świętego. Mówimy o Słowie, bo mówimy o słuchaniu. I chcemy słuchać tego Pisma Świętego. Chcemy słuchać nie tylko, że Pisma, chcemy słuchać Słowa. Bo dla mnie ta niedziela nie jest tylko wyłącznie o Księdze Pisma Świętego. I nie o to chodziło też papieżowi. Bo dzisiaj jest o Słowie Boga.
A jakie to Słowo Boga jest? Nie tak ci młodzi mówili, że to już jest stare, stare historie. Bo my bardzo mocno wierzymy, i myślę, że tutaj przez to też jesteście, że wierzymy, że Słowo Boga nie ogranicza się tylko do tej księgi. A gdzie Słowo Boga możemy usłyszeć? Wszędzie. Tam, gdzie jesteś, na twojej modlitwie, nie tylko na rekolekcjach, nie tylko na misjach parafialnych. Wszędzie, gdzie jesteś. Pan Bóg mówi do ciebie. Mówi czy nie mówi? Bo jeżeli nie mówi, to po co się modlimy? Zakładamy, że mówi. Teraz muszę coś zrobić, żeby go słuchać i słyszeć. Czyli to Słowo Boga nie jest tylko ograniczone do Pisma Świętego. To trochę, wiecie, jak są takie, kiedyś były takie, patrz, teraz chyba też są czasami w Empiku takie kartki urodzinowe, a propos Anny, że się otwiera i muzyczka, zamyka się, już nie, nie ma muzyczki, nie? To trochę byśmy mieli Księgę Pisma Świętego, otwieramy, o, Słowo Boga, a już, już Słowa Boga nie ma. To tak nie działa. Bóg przemawia cały czas do ciebie. I z tym mieli problem rzeczywiście dwa tysiące lat temu. Bo przychodzili specjaliści do Jezusa. W Piśmie Świętym nazywają się oni uczeni w Piśmie albo uczeni w prawie. Specjaliści, wyuczeni, teolodzy, bibliści przychodzili do Jezusa z pytaniami. Jakim prawem, albo ewentualnie Mojżesz nam powiedział, jakim prawem to czynisz? Dlaczego im się nie podobało? Bo, no bo Jezus trochę inaczej się zachowywał, trochę innego słowa używał, trochę innego słownictwa używał. Bo Słowo Boże nie jest ograniczone tylko do piękna. Ci młodzi powiedzieli, że te, te słowa są niezrozumiałe. Właśnie Słowo Boga jest czymś totalnie zrozumiałym, totalnie żywym i totalnie prawdziwym. Bo Jezus dwa tysiące lat temu chciał właśnie to pokazać. Że je, każde słowo, które wypowiadał Jezus, czym było? Było Słowem Bożym. Każde słowo, które Jezus wypowiedział, było słowo, Słowem Bożym. Nie mówię, słuchajcie, bo teraz to będzie Pismo Święte. Nie. A jakie Jezus słowo wypowiadał? Nie tylko, słuchajcie, teraz ewangelistów proszę, żeby notowali, będzie coś ważnego. Nie, Jezus rozmawiał z ludźmi. Rozmawiał, dostosowując ten komunikat, sposób rozmawiania, słowa, były, które były używane, dostosowywał do odbiorcy. Inaczej rozmawiał z uczonymi w piśmie i w prawie, i tu wchodził na ich poziom teologiczny i biblijny. Inaczej rozmawiał z Nikodemem, bo trzeba było rozmawiać filozoficznie bardziej, a inaczej rozmawiał z Samarytanką przy studni, którą, którą spotkał.
I Słowem Boga, i ona w pewnym momencie rozpoznała, że ktoś jest coś szczególny. A jeszcze w ogóle dzisiaj słyszeliśmy w Ewangelii, że Jezus chodził, koło, zatrzymał się koło Jeziora Galilejskiego, zatrzymał się w Kafarnaum, tam nauczał, tam ludzie do Niego przychodzili i pewnego razu przychodzi sobie i widzi Piotra i Jana, Piotra i Andrzeja i mówi: hono, staniecie rybakami ludzi. Czym było to sformułowanie? To sformułowanie było idealną definicją Słowa Boga. Bo dlaczego oni poszli za Nim? Bo odkryli, że to Mesjasz. Po prostu. Czy oni w kilku słowach, które wypowiedział Jezus, odkryli, że to jest Słowo Boga? Nie wszyscy to tak rozumieli, bo nie wszyscy Jezusa mieli za Boga. Jezus wiele takich sformułowań stosował, kiedy rozmawiał, kiedy pocieszał, kiedy profanował swoje słowo, kiedy szedł do grzeszników, pijaków, tych, którzy, którymi nikt nie chciał gadać. Jak Jezus śmiał profanować swoje słowo? Jak Jezus śmiał bezcześcić swoje słowo, które powinno być cennym słowem? A właśnie na tym polega cen, drogocenność Jego słowa. Że Jezus szedł tam, gdzie to, to słowo było potrzebne. I te słowa wypowiadane przez Jezusa miały znaczenie i przemieniały życie, chociaż nie wszystkich życie przemieniło. Bo bogaty młodzieniec odszedł zasmucony, powiedział, usłyszał od Jezusa, Słowo Boga usłyszał. Słowo Boże było usłyszane i wypowiedziane. Sprzedaj wszystko, co masz i chodź za mną. No i dlatego to też trochę jak mantrę tutaj staramy się, staram się wam pokazać, że nie tylko lekturze Pisma Świętego, które jest ważną czynnością, ale my Pana Boga odkryjemy tam, gdzie jesteśmy. Przecież Piotr ze swoim bratem nie usłyszeli głos Boga, kiedy siedzieli w synagodze i ładnie się modlili z rączkami złożonymi. Tylko co robili? Rano słyszymy od ewangelisty Mateusza, że zastał ich przy płukaniu sieci. Powiecie, ale to pewnie byli zrelaksowani, byli uśmiechnięci, byli otwarci, pewnie byli w ciszy, byli w trakcie skupienia. Co robili rybacy rano? Czemu płukali rano sieci? Bo całą noc łowili i chcieli przygotować sieci na, na wieczorny połów. Byli zrelaksowani i wypoczęci po całonocnym, po całonocnej pracy.
Czasami sobie tłumaczymy, że no my w tym świecie nie słyszymy Boga, albo ja tak mi trudno tego Boga znaleźć, albo tak trudno czasu na modlitwę, no bo zapracowane, bo dzieci, bo praca, bo coś tam, bo przebodźcowanie. Chłopaki, którzy po nocce myśleli pewnie tylko o tym, żeby pójść zjeść śniadanie, kolację, obiad, czy co tam mogli zjeść i pójść spać. To pewnie było ich jedyne marzenie. I nagle w tym przychodzi Jezus, mówi, chodźcie za mną. I poszli. Słowo Boga może mnie spotkać wszędzie, gdzie jestem. Może mnie spotkać niespodziewanie, bo na tym polega to Słowo, które nie jest trudne, nie jest, im bardziej jest skomplikowane, tym po prostu jest cudowniejsze. Ciągle co wam powtarzam tutaj nieraz na temat tego, jak czasami moi współbracia mądre kazania mówią, dużo mądrzejsze ode mnie, bo są mądrzejsi, inteligentniejsi, lepsze studia zrobili, w ogóle zrobili niektóre studia dodatkowe. Kiedyś jedna parafianka we Wrocławiu, pytam się jej, czemu chodzi do kazania tego mojego współbrata. Mówi, z dwóch powodów. Bo mówi długo i mądrze. Mówi, co znaczy, że długo i mądrze? Bo nic nie rozumiemy. Dlaczego ludzie chodzili za Jezusem, Go słuchali? Bo nic nie rozumieli? No tak. To się zdarzało. Bo pamiętamy nieraz apostołowie, po jak Jezus opowiedział przypowieści, przychodzili do Niego tak po kryjomu: Panie, ale co Ty chciałeś w ogóle powiedzieć? Albo czy to było do nich, czy do nas, czy do kogo innego. Czasami nie rozumieli. Ale przychodzili, dopytywali. Kiedy Jezus przemawiał, komentował Pismo Święte, niektórzy, którzy byli zebrani, byli zachwyceni mądrością, która by wchodziła z Niego. Ale Jezus nie komplikował przekazu. Nie ograniczał przekazu. Słuchajcie, bo jak chcę porozmawiać na sprawy Boże, to zapraszam do synagogi. Nie, spotkał Samarytankę przy studni i rozmawiali o Bogu. To jest właśnie Słowo Boże. Nie tylko zamknięte w księgach Pisma Świętego. Ale my, wierząc w to, że my na modlitwie rozmawiając z Bogiem, możemy Go słyszeć. Czy jeżeli Go słyszymy, słyszymy Słowo Boga. Czy niedziela Słowa Bożego to nie jest tylko wyłącznie o Piśmie Świętym. Tylko o tym, że pragniemy Boga usłyszeć w naszym życiu. Kiedy Go pytamy, Panie Boże, co mamy zrobić, że szukamy rady, czasami pocieszenia, czasami mamy jakieś zmartwienia, czasami chcemy się pożalić. I chcemy usłyszeć Jego pocieszenie. I ja w to bardzo mocno wierzę, że tak właśnie jest.
Bóg, który przemawia nie tylko dwa tysiące lat temu, nie tylko dziesięć tysięcy lat temu, nie tylko w momencie, kiedy przyszedł do Mojżesza czy innych. To jest nudne, nieaktualne, bo to było kiedyś. Bóg przychodzi do ciebie teraz. I to jest najpiękniejsza sprawa. Bóg teraz przemawia do twojego serca. Jakie są na to dowody? Czasami się zdarza tak, że hmm, szczególnie gdy mam kiepskie kazania, a w ogóle nie jestem zadowolona, bo coś tam wyszło nie tak, bo nie to, co chciałem powiedzieć, bo było tak skomplikowane. Ktoś przychodzi do mnie i mówi, dzisiaj ojciec mówił do mnie. No właśnie to znaczy, że Duch Święty działa, że Duch Święty przejął te moje słowo i poszło do ciebie. I on, to, to, to chodząc do ciebie, sprawiło, że to słowo stało się słowem Boga. Bóg przemawia, nie tylko, że ja. Pan Bóg działa teraz w twoim sercu, dając ci myśli, dając ci intuicję, dając ci dobre pragnienia. Bóg do ciebie przemawia. Nie tylko chcemy, gdy chcemy się czegoś dowiedzieć, dopiero otwieramy, otwieramy sobie Pismo Święte. Kiedy chcę się czegoś od Pana Boga dowiedzieć, siadam na modlitwę. Panie Boże, mów. Teraz w styczniu słuchali, czytaliśmy sobie Księgę Samuela i tam do, w nocy do Samuela, Samuel był jeszcze młody, nie wiedział za bardzo o sprawach Bożych, pewnie nikt go nie nauczył modlitwy. Nagle w nocy słyszy słowa Samuelu, Samuelu. Pobiegł do Helego, swojego opiekuna, mówi, wołałeś mnie? Mówi nie. Potem raz się to zdarzyło, mówi Samuelu, Samuelu. I wtedy dopiero Heli zrozumiał, że Bóg mówi, jeszcze raz jak usłyszysz Samuelu, Samuelu, powiedz, mów Panie, bo sługa Twój słucha. Ty bardzo często w swoim życiu słyszysz na modlitwie swoje imię od Boga. I mylimy to z różnymi dźwiękami, które dochodzą do nas. Mylimy czasami z naszym otoczeniem, ze wszystkim, co nas rozprasza. A czasami potrzebujemy powiedzieć to jedno zdanie. Mów, Panie, teraz, bo Cię słucham. Zapamiętajcie sobie to zdanie. W momentach, kiedy czasami chcecie rzeczywiście Słowo Boga usłyszeć, zapamiętaj to jedno zdanie. Mów, Panie, bo Cię słucham. Właśnie teraz. A teraz powstajmy i ten wieczór przypomnijmy sobie o rzeczach najważniejszych. Wierzę w jednego Boga. Zawsze mogący.